Z powodu erupcji wulkanu Kin, pył wulkaniczny, który dostał się do atmosfery, uniemożliwił ruch lotniczy. Kibice z całego świata próbują znaleźć inny środek transportu na mecz między Supa Strikas a niepokonanymi United.
Nie tylko kibice.
Co za głupi wulkan! Przecież ja podróżuję prywatnymi odrzutowcami.
O, podróż pociągiem zajmie nam lata świetlne.
Właśnie dlatego zawsze podróżuję z opowiadaniami o przygodach inspektora von Spektora. Ta nazywa się Tajemnica Zaginionego Tajemniczego Pociągu. Opowiada o tajemniczym pociągu, który...
Zaginął?
O, co jest, Shaker? Musisz się bardziej postarać, żeby pokonać niepokonanych United.
Tak, bracie. Może wypróbujesz ten swój nowy, stylowy strzał.
Pogromcę? Jeszcze nie jest gotowy.
Śmiało, pokaż nam przynajmniej trochę.
Dobrze. Jakby co, to ostrzegałem.
Ostrzegałeś? Ale chyba nie dozorcę.
Szkoda, że nie będziesz mógł potrenować, zanim zagramy ze Skarą.
Nie bądźcie tacy pewni. Chodźcie, pociąg czeka.
Odwołuję to! Chciałbym, żeby erupcje wulkanu występowały częściej.
Najlepsze jeszcze przed wami.
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3, I'm a super striker. Striker. Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter. Hear the crowd cheer Supa Strikas! Supa Strikers! Super
Supa Strikas. Shaker w pociągu.
Przedstawiam wam ostatni wynalazek profesora. Wagon treningowy.
Czy ty nam nie wystarczysz, trenerze?
To wagon do trenowania, El Matadorze.
Czy to oznacza, że pan z nami nie jedzie?
O, to wagon kolejowy, w którym możecie trenować jak ze mną.
Nie rozumiem.
O, tak! Ten pociąg wygląda dokładnie tak, jak w Inspektorze von Spektorze i Tajemnicy Zaginionego Pociągu! Ja, Klaus von Klinkenhofen, w mgnieniu oka rozwiążę każdą zagadkę!
Ta, z wyjątkiem zagadki, jak wypowiadać twoje nazwisko.
Poznałem sezonowe statystyki. Podania, strzały, posiadanie. Niepokonani są drużyną bardzo podobną do was. Dlatego musimy wymyślić coś specjalnie na te rozgrywki.
Pogromca!
Dokładnie.
Wow! W ogóle się nie ruszamy? Jak to działa?
Cóż, bałem się, że o to spytasz. Aktywuj film prezentacyjny.
To jest naprawdę bardzo proste. Konstrukcja tego wagonu posiada warstwy ze stalowych tub. Każda zanurzona jest w cieczy, której gęstość jest równa gęstości stali. Ta pływalność tworzy mechanizm, który tłumi każdą siłę czy przyspieszenie, na jakie wystawiony jest wagon.
Chodziło mi o przebieg treningu.
O, tak. Aktywuj program treningowy. Proszę, spróbuj. Zostało 3 dni do rozgrywek. Jeśli opanujesz ten strzał, będziemy mieli dużą przewagę nad United.
Ech, cały dzień prowadzę śledztwo i nie znalazłem żadnej tajemnicy.
Tak, ten lokaj powiedział, że gdy jeszcze raz wejdziesz do jego pokoju, wyrzuci cię z pociągu.
W nowelach inspektora von Spektora to lokaj zawsze jest winowajcą. Wiem, że on to zrobił.
Co dokładnie zrobił?
Muszę to jeszcze rozpracować. Lokaju, widzę, że znowu się spotykamy.
Wyluzuj, koleś, przecież przyniósł nam jedzenie.
Ten facet na pewno coś knuje. <gasps> Mój stek! Nareszcie jakaś zagadka!
Ej, Shaker, jak tam trening?
Męczący. Co słychać u chłopaków?
Czy mogę prosić o uwagę? Na pokładzie tego pociągu został skradziony soczysty, smaczny stek. Jeden z was na pewno jest sprawcą. Nie będę wymieniał żadnych imion, tylko profesję. Lokaj!
Przepraszam wszystkich, on ma zbyt bujną wyobraźnię.
Zbyt aktywny umysł.
Nie mam pytań.
<laughs> Po prostu skup się na doskonaleniu swojego strzału. Niezwyciężeni United mogą nam dać popalić.
Tak, ale gdy oni podróżują, ja ćwiczę. To może dać nam przewagę. Skarra! Co ty tu robisz?
Nie tylko wy macie opóźnienie z powodu głupiej chmury pyłu. Gdybym wiedział, że jesteś w tym pociągu, poszedłbym pieszo.
Tak? Cóż, wybacz, ale mam coś do zrobienia.
Właśnie widzę. Co jest w tym stylowym wagonie?
Dlaczego chciałbyś wiedzieć?
Gadaj!
Nie.
Dlaczego?
Powiedz proszę, a ja się zastanowię.
Bardzo proszę.
Nie.
A może o to zagramy? Mały meczyk w stołówce. Pierwszy gol wygrywa. Chyba że jesteś tchórzem. Hehehehe, a ja myślałem, że muszę czekać na mecz, by skopać ci tyłek.
Ha! Będziesz kopał samego siebie, gdy przegrasz.
Piękne przejęcie Skarry. O!
Może skup się na grze, a nie na jakimś żałosnym komentarzu, co?
Dorwę cię, tchórzu.
Przepraszam!
Przepraszaj.
Wygląda na to, że los mi sprzyja. Szczęście sprzyja lepszym.
Zapomnij o tym!
Niespodzianka!
Dingan!
Gol! Skarra wygrywa!
Oszukiwałeś!
Mówiłem, że z tobą zagram, ale nie mówiłem, że będę sam. O, nieźle. To znaczy, nieźle jak na taką drugorzędną drużynę jak Supa Strikas. Jak to działa? O, a to co?
Dostałeś, co chciałeś, a teraz proszę wyjdź.
Tak, tak. Dzięki za wycieczkę. Zobaczyłem wszystko, co chciałem zobaczyć. <laughs>
Dobrze. Dzień drugi. Pogromca! Zaczynamy! Ha! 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 A! Tak. O!
Zjedz to, zanim zrobi to ktoś inny. Jak tam trening pogromcy?
Gotowy do akcji. Skarra widział wagon treningowy, ale nie domyślił się, o co chodziło.
A? O czym ty mówisz?
A, Skarra wyzwał mnie na pojedynek i...
Co? Skarra jest na pokładzie tego pociągu?
Tylko mi nie mów, że nie widziałeś Dingana i Skarry. Ciężko ich nie zauważyć.
Jednego jestem pewien. Będziemy mieli problemy. A?
Jesteś jasnowidzem? Nigdy o tym nie wspominałeś! Nie podoba mi się to!
I może być jeszcze gorzej. Musi być jakiś system bezpieczeństwa w tym pociągu. Shaker, podaj mi piłkę. Mam pewien pomysł.
To chyba nie jest odpowiedni czas na trening!
To nie będzie trening, bracie. Teraz możesz sprawdzić, czy pogromca będzie skuteczny.
Wygląda na to, że twój pogromca będzie niezwyciężony.
Pewnie! Skarra! Nie masz żadnych szans!
Wiecie coś?
Nic.
To dziwne. Przecież musi gdzieś tutaj być.
Czy ja dobrze zrozumiałem? Mówisz mi, że niepokonani United po kryjomu wsiedli do naszego pociągu, próbowali cię z niego wyrzucić, a później wysiedli jak gdyby nigdy nic?
Tak!
Chyba spędziłeś za dużo czasu z Klausem.
Spokojnie, chłopaki. Wkrótce rozwiążemy tę zagadkę.
Przepraszam, inspektor Klaus von Klinkenhofen do usług. Spóźniłem się. Czesałem moje wąsy. Kontynuujcie.
Wiem, że to brzmi trochę dziwnie, ale kto inny chciałby mnie wyrzucić z pociągu przed ważnym meczem?
Przecież to tajemnica zaginionego tajemniczego pociągu. Więc, polegając na moich zdolnościach dedukcyjnych, mogę z całą pewnością stwierdzić, że tylko jedna osoba w tym pociągu jest zdolna do takiej zbrodni.
Ach, nie wierzę, że to robimy.
Shaker, gdy odrzucisz to, co niemożliwe,
Czyli Skarrę wysiadającego z jadącego pociągu.
Wszystko pozostałe, najbardziej nieprawdopodobne, musi być prawdą.
Możesz trochę jaśniej?
Lokaj to zrobił.
To znowu ty? Mówiłem, że to nie ja zjadłem twój stek.
Nie przyszedłem tutaj w sprawie steka. Tutaj chodzi o to.
Hak od wagonu treningowego.
Nie mam pojęcia, skąd się to tu wzięło.
Milcz, lokaju! Następnego steka będziesz podawał w stołówce więziennej.
Dzisiaj ważny mecz. Niestety wulkan uniemożliwił ruch lotniczy, dlatego drużyny nie mogły dotrzeć na mecz w ten sposób. Oto Supa Strikas. O, oto oni.
To jest mój największy sukces.
To był twój jedyny sukces.
Obawiam się, że to jeszcze nie koniec.
Witamy ze stadionu Strikaland.
Mac, czy myślisz, że brak przygotowania wpłynie na ich dzisiejszą grę?
Trudno powiedzieć, czy ten mecz będzie rozgrywany na wysokim poziomie.
Piłka w grze!
Chyba się pomyliliśmy. Shaker i Skarra nie wykazują spadku formy z powodu wydłużonego czasu podróży. Jak widać, grają dzisiaj doskonale.
Tylko prawdziwy geniusz dostrzegłby jakieś różnice w ich stylu gry.
Chciałeś wyrzucić mnie z jadącego pociągu? To podłe! Nawet jak na ciebie, Skarra!
Nie czytasz gazet, Shaker? Lokaj to zrobił.
Udało ci się oszukać wszystkich, ale ja wiem, że to ty!
Udowodnij.
Nie muszę, twój plan się nie udał. Nauczyłem się mojego super strzału i mogę to udowodnić. Tak myślę.
O, tak! Niesamowity gol Shakera!
Pierwszy z wielu, Skarra!
Uhuhuhu, straszne. Ze strachu cały się trzęsę.
Tak, wiem. Dlatego chciałeś, żeby mnie tutaj nie było.
No błagam! Nawet nie widziałem, że byłeś w wagonie treningowym.
Więc jednak byłeś w naszym pociągu! Ha! Shaker, wygląda na to, że twoje podejrzenia były uzasadnione.
Spoko. Pewnie nawet inspektor von Spektor popełnia błędy. Plan Skarry zawiódł, a my mamy trop i tylko to się liczy.
Obawiam się, że to nie takie proste.
O co ci chodzi?
Skarra przyznał się, że nie wiedział, że byłeś w wagonie treningowym. Czyli jego celem nie było powstrzymanie cię przed dotarciem na mecz.
Więc co on kombinuje?
Niepokonani United chcą jak najszybciej odrobić swoją stratę.
Z drogi!
Po tak pięknej bramce Shakera będą mieli utrudnione zadanie.
O?
Pogromca?
Co?
Piękny gol!
Supa Strikas będą musieli wymyślić coś nowego, aby uzyskać przewagę.
To mój strzał! A, rzeczywiście nie chciał mnie zostawić. Chciał ukraść i wykorzystać pogromcę.
Więc to on odczepił ten wagon. Tylko w jaki sposób nauczył się strzału i dotarł tutaj na czas?
Wygląda na to, że to nie będzie wasz najlepszy sezon.
Zawiła zbrodnia? Niezawodne alibi? Sprytne gierki słowne? Ten koleś jest dobry.
Wysuwając się na prowadzenie, niepokonani dokonują pierwszej zmiany w składzie.
Klaus! Gdy przód pociągu przejechał, linia torów zmieniła się.
Dlaczego?
Ponieważ niepokonani United mieli swój pociąg, do którego podłączyli wagon treningowy i pojechali na mecz.
Oczywiście! Teraz już wiemy, jak Skarra uciekł z pociągu. Po prostu znalazł się w wagonie treningowym.
Szkoda, że Rasta i ja nie zauważyliśmy go. Zostałby przyłapany na gorącym uczynku.
Shaker miał całkowitą rację. Skarra odpowiada za napad na nasz pociąg.
Ha, przepraszam za te wątpliwości, bracie.
<laughs> Tak! Jeśli będziesz strzelał gole w ten sposób, nie obchodzi mnie, w co wierzysz.
Czyli rozwiązałeś zagadkę. A teraz ukażmy niezwyciężonych.
Shaker i Skarra są jak bliźniacy. Używają nawet tej samej techniki strzału.
Może ich konflikt to przeszłość i zaczęli trenować razem? Nie.
Nie, oni ledwo znoszą swoją obecność na boisku.
Ostatnia szansa!
Czy Supa Strikas wywalczą zwycięstwo?
A niestety Skarra sfaulował Shakera.
Cwany ruch. Sfaulował go daleko od bramki. Nawet nowy strzał Shakera nie pomoże.
Nie ma mowy o remisie, Shaker. Zapamiętaj to.
Może wytłumaczysz nam jeszcze jedno, Skarra. Jak zostawiłeś hak od wagonu w pokoju lokaja, jeśli zostałeś w tym wagonie?
To proste, jeśli wiesz, co robić. Podczas swojej ucieczki niespodziewanie wpadłem na genialny pomysł. Inspektor von Palant uparł się, że chce przyłapać lokaja.
Więc podłożyłeś dowód, który go obciążył. Dzięki temu zrzuciłeś na niego podejrzenia i sprawa została zamknięta. Bardzo sprytnie, Skarra. Ale i tak cię pokonamy.
Czyżby? Czas minął. Będziecie musieli podzielić się punktami, tak jak podzieliliście się pogromcą.
On ma rację. Hak był ostatnim elementem układanki, ale nie sprawi, że gra zmieni się na naszą korzyść.
Hak? Zakręt?
Fantastycznie! Kolejny piękny strzał Shakera!
Niesamowite!
Skarra ukradł twój strzał, ale nie twoją kreatywność.
<laughs> Tak, przygotowanie pomaga, ale czasami trzeba po prostu wyczuć moment.
Jak wymyśliłeś ten nowy strzał?
Tę tajemnicę zachowam dla siebie. Nie chcę, aby Skarra miał nade mną przewagę.
A propos tajemnic, gdzie jest Klaus?
No dobra, zatarliśmy ślady. Chodźmy stąd, zanim ktoś nas przyłapie.
To jest niesamowite. Jakbyśmy w ogóle się nie ruszali.
To dlatego, że się nie ruszamy, idioto. To genialny sprzęt. Wytwarza pole. Nawet gdybyśmy poruszali się 100 mil na godzinę, nic byśmy nie poczuli.
Nareszcie. Tajemniczy pociąg naprawdę zniknął. Ze sprawcami na pokładzie.
Dziękujemy za pomoc, inspektorze von...
Może być Klaus.
Na tych dwóch czeka już więzienie. Oczywiście, gdy uwolnimy lokaja.
A tak, przekażcie mu, że bardzo mi przykro.
Spokojnie, też myśleliśmy, że to on.
Tak, w opowiadaniach inspektora von Spektora to lokaj zawsze jest winny.
Zawsze winny.
Zaraz, czy wy znacie inspektora von Spektora?
Oczywiście. Jest powodem, dla którego zostałem agentem Superligi.
Tak, ja też.
Nie wierzę.
W naszej kwaterze wisi nawet jego plakat.
Jesteśmy jego fanami.
Czyli pewnie znacie piosenkę przewodnią inspektora?
Pytanie. Inspektor von Spektor, genialny wykrywacz klasę ma, super wąs i stylowy z niego gość.
Inspektor von Spektor, genialny wykrywacz, klasę ma, super wąs i stylowy z niego gość.
Wersja polska Studio Sonika. Reżyseria Jerzy Dominik. Dialogi polskie Piotr Skodowski. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W wersji polskiej wystąpili Shaker Paweł Ciołkosz, Skrętny Tygrys Przemysław Stippa, El Matador Andrzej Andrzejewski, Luźny Joe Modest Ruciński, Gibki Rasta Krzysztof Banaszyk, trener Mirosław Zbrojewicz, Klaus Jakub Szydłowski, komentatorzy Sławomir Pacek i Anna Sroka, Nord Piotr Bajtlik i inni.